Ale, ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj się czuję o dziwo troszeczkę lepiej, no ale wyglądam tak samo, ale mam siłę, by nagrać odcinek i nie będę taki zamulony. Co, co prawda trochę boli mnie światło i te miejsca, w których mam właśnie ten ciemny, ciemną zieleń, ale nie jest źle, widzowie, nie jest źle. Wiecie, co mnie bardziej martwi? To, to mnie bardziej martwi. Kiedy to Nubek zrobił, widzicie to? Co to jest? W co się ten noob zamienił w ogóle? Co to jest? Zrobimy teraz tak, przyjaciele. Eee, musimy się dowiedzieć, dlaczego tak się stało, eee, a nie mam pojęcia, więc trzeba iść do Nuba przede wszystkim. Eee, oraz do Tojta, no do Tojta to też wiadomo, że trzeba iść. Dobra, ja mniej więcej rzeczy nie biorę i lecimy, widzowie, ale Palion Style, widzowie, kupujcie takie koszulki, jakie macie tutaj na załączonym obrazku, macie link w opisie do sklepu, możecie kupić taką czapę na przykład, albo taki zeszyt na przykład, no naprawdę jest wiele, wiele rzeczy i do każdego zamówienia macie mój autograf z, z moim zdjęciem, widzowie, ręczny, ręczny, nie, nie drukowany, tylko mój ręczny podpis dostaniecie również w zamówieniu gratis, także zapraszam serdecznie na Palion Style, macie link w opisie. Nie no, martwi mnie to, widzowie, co to ma być? Co to ma być? Naprawdę, idziemy po Tojta, ja mam nadzieję, że się nie przerazi mnie, bo no, wyglądam jak wyglądam, ale troszeczkę jest lepiej dzisiaj, o dziwo, mam nadzieję, że tak będzie coraz...
Da, nie...
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Co ty się...
To wiesz, że mi jest troszeczkę lepiej, nie wiem dlaczego?
Niby dlaczego?
No nie wiem właśnie, jakoś może dzisiaj jest taki dzień, że lepiej się czuję. Dobra pogoda i w ogóle.
Dziwne, dziwne.
Serio, nie odbija mi, nie odbija mi. A wiesz, komu odbiło?
A co jeżeli wyrobisz mnie w konia?
Wiesz! Nie, serio, no nie, nie robię cię w konia.
Mm.
Chodź.
No dobra.
Dobra, bo powiedz mi, Toit, co to jest? Czy ty to widziałeś?
O.
Powiedz mi, czy widziałeś skina. Nuba.
No.
Co to jest?
Ej!
Co to jest?
Co jest grane?
Chodź do Nuba się zapytać, co to jest. Ty to zrobiłeś, czy ja? Nie, ja nie tego nie zrobiłem. Czemu ja się pytam sam siebie? <laughs>
To hacker zrobił.
Hacker? No kiedy hacker? Przecież hacker jest zamknięty.
To hacker zrobił.
No to hacker jest zamknięty, hakera nie ma.
Ja, ja wiem, że to hacker zrobił.
No wiem, że to Nubek zrobił, sto procent.
Co to jest? Ja nie umiem parkouru.
O kurde. Ale chodź do Nuba może, chodź do więzienia. Zaraz się dowiemy, tylko czemu tam jest...
Hmm.
Czemu tam jest...
Hmm.
No naprawdę hacker przyszedł tak znikąd? Nie, niemożliwe, stary. To trzeba się zapytać Nuba, ty go wypuszczałeś?
Wiesz co? Ja nie wiem. Palion. Ja nie wiem, co się znowu wydarzyło.
Jak ty nie wiesz? Ty masz pilnować.
Ale to ty go ciągle wypuszczasz.
No ale już nie będę.
Nie będziesz?
Nie będę. Nie wiem, było mi go żal.
A... A wiesz, że to nie będziesz, to se mówić możesz?
Może nie pamiętam, no nie wiem, gdzie ty jesteś?
Magia.
O kurde, jakim cudem?
Magia. Magic.
Jakim cudem? Co jest grane? Jak ty, jak, jak ty tak przyszedłeś?
Jest, jestem hakerem.
Jak ty tak przyszedłeś? Co jest grane?
Jestem hakerem.
Dobra, chodźmy do Nuba.
No.
Nubek!
Niech ci będzie!
Ale tam jest ciemno.
No mówię ci, znowu go wypuściłeś i teraz pewnie jakieś głupie przekręty.
Nubek. O, co, tabliczki? Masz światło? O, o, zarąbiście. Co to jest? Czemu on...
O, jest grane.
Przepraszam was za zmienienie mojego skina. Czyli on to zrobił, nie haker, ja nie mogę. O, wszystko ze mnie zeszło, stare, wszystko ze mnie zeszło.
Nie, no. No, a czemu on miałby to zrobić?
Ale haker napisał mi, jak się wyleczyć z tego. Pod moim domkiem rozwalcie cały kwalc winda. Gdzie?
Ja nie mogę.
Ale jak haker? Hakera nie ma, jak mu to mógł napisać? To też jest stara wiadomość? Jezu, on tak się nabiera na wszystko, co? Co? Nubek wybuduje skin hakera i co? I nagle się uzdrowi. No co za debil, debil!
Wiesz co, jak dla mnie, to on już jest w ogóle po stronie hakera, nie?
Myślisz?
A wejdź tam jeszcze na chwilę. Chcę sprawdzić jeszcze.
Gdzie? Nie, ja wiem, że mnie zamkniesz, a ja się na to nie godzę.
No nie, no. Kurde.
<laughs> Spokojnie, przecież to w żartach. To w żartach, spokojnie, to w żartach.
Denerwowałeś moje nerwy.
Tylko trzymaj się troszkę ode mnie z daleka, bo jestem chory, nie?
Denerwowałeś moje nerwy.
Co prawda masz skafander, ale nie warto ten... No gdzie w ogóle jest noob, ty? Nie ma go tam.
Czy warto było?
Dobra, chodź sprawdzimy, stary, pod windą, jak to tam wygląda.
Ale dlaczego?
Nie wiem, za bardzo nie chcę...
Dlaczego, Palion, musiałeś go wypuszczać?
To... Kurde... Nie może go w nocy wypuścić, może ja w nocy jestem bardziej walnięty niż w dzień.
Mm, mm, ty nie panujesz nad sobą.
No... Co to za wirt?
Teraz niby jesteś spoko, a za chwilę będziesz znowu...
No nie, no właśnie nie chce mi się tak robić.
Eee.
Nie, nie, nie ten.
Teraz, a zaraz będziesz tak robił.
Tylko uważaj, no ja, ja niczego nie chcę dotykać, bo ja już jestem zakażony, ja liczę, że... O nie, tam są zombie na dole, nie daj się.
Znosisz.
Stary, przez te zombie jestem chory. Nie daj się drasnąć, chodź szybko. Biegniemy.
Mm, no dobra.
A one wpadły wszystkie! Jesteśmy bezpieczni.
Wow! To przez was, debiny.
One wszystkie wpadły, jesteśmy bezpieczni. Trzeba badania na nich przeprowadzić, to, to jest jedyna szansa, ale się uderzyłem w kolano.
No i w końcu.
Ała! Pod biurkiem, stary, ale ból, widzowie.
Biedne kolano Paliona. Współczuję kolanowi Paliona.
Widzowie, ale ból. Czekaj, muszę naprawić sek- Ej, nie wiedziałem.
Kolano.
Nie spodziewałem się, że może być taki ból. <laughs> Czuję się jak zakażony teraz chyba w realu normalnie.
Kolano Paliona.
No dobra, ale musisz, stary, na nich badania przeprowadzić, żeby sprawdzić po prostu, skąd się bierze ten wirus jakby.
Mam pomysł.
Co?
Wypijcie to!
Nie! O kurde!
Ha!
Co jest grane?
Pij to, debynu!
No pij!
Trzeba ich uzdrowić, stary.
Ja lepiej założę zbrojkę.
Widzowie pisali, żeby ich uzdrowić jak normalnych osadników i wtedy jest szansa. Więc wydaje, więc wydaje mi się, że tak zrobimy.
Mm. No dobra.
No, ale to nie teraz, to nie teraz.
Myślisz?
Chodź najpierw sprawdzić pod tą windą. Tylko co, cały kwarc? Tam był, tam był kwarc? Już trzeba rozwalić wszystko. To, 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 to.
Tam był kwarc, tam był gwarc.
Ten cały kwarc mamy rozwalić i co, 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 coś tu będzie?
Wydaje mi się, że może tutaj być sekret Paliona.
Śmiejka. Co może tutaj być? A ty już kąpiesz. Dobra.
Wykopałem.
Ej, ja, patrz!
To.
Jak szybko.
Już! Chłopie!
Au. Ale ból.
Co to jest? Ty jesteś hakerem.
Nie mam tego. Żeby się wyleczyć z zombie, musisz zmienić swojego skina na hacker nooba. Tam, gdzie są te duże skiny. Boże, naprawdę! On się na takie coś nabrał.
Ja nie mogę.
Jezu, nubek. Nubek, błagam.
Teraz ładnie zabudujemy.
<laughs> Ja nie... A czemu on o tym nie powiedział nam? Kurde, nie mogę przejść.
O, wiesz co? Wydaje mi się, że to może być naprawdę przypał.
Jaki przypał?
Hakerem.
I taki przypał.
No panie, ja się muszę tu wydostać.
Dobra, wychodzimy stąd, widzowie. Czyli Nubek dał się nabrać. Ej, no co za... Nie, nie wierzę.
I, i,
Nic nie widzę.
i.
Obsydianem? Co za lamus, kurde. Nie mogłem przejść.
<laughs>
Dobra, idziemy.
Muszę zamykać takich chorych jak ty.
Dobra, ale serio, będzie trzeba na nich badania. Ale dziwne, bo naprawdę czuję się lepiej niż wczoraj. O nie. To nie wyjdziemy.
Nie.
<laughs> Chodź szybko. Co ty robisz?
A to...
Postaw, postaw, postaw.
<laughs>
Skażone, to jest skażone.
Postawiłem, ale mam ten.
No dobra, po pierwsze, gdzie jest noob? Po drugie, czemu on się dał na to nabrać, jak małe dziecko? Ale ładnie zrobił, kurczę, no. Faktycznie jak wygląda jak y, hakero nubano normalnie.
Ładnie zrobił. Pepino Bombano.
O dziwo. <laughs> Chodź, chodź szybko. Zobaczymy, co jest w tym skinie w takim razie, bo po coś musi być ten parkour, ale co Nubek sobie parkour jeszcze wbudował? O co chodzi?
W tym skinie może być coś złego. Nie wiem.
Może ten parkour był niedawno wybudowany przez hakera po prostu.
Nie wiem, czy powinniśmy podchodzić do tego skina.
Myślisz? Jest skażony?
W tym skinie może dziać się coś złego.
Był Nubek. A może Nubek jest u góry po prostu? Chodź zobaczyć.
Ten nubek?
No. A gdzie może?
No dobra.
A gdzie może być Nubek? Czemu mówisz głosem jak lektor?
Nie wiem. Nie wiem.
To ty, dobra, ty jesteś chyba jakiś opętany teraz. Stary z...
No.
Okej. Normalnie widzowie to ci tak nie zachowuje.
No.
Czemu to jest tyle niebieskich pochodni? Jezu, nienawidzę parkura, Toit!
Tepino.
Nienawidzę! No chodź.
Eś! No nie, czemu?
Czemu masz zbroję?
No bo się boję, że mnie jeszcze zarazisz.
A, czyli taka podwójna bariera, rozumiem.
Tak.
Chodź, chodź, chodź.
<gasps>
Przepraszam, no! Nie!
Jest!
Jak mogłeś tak zrobić? Co się stało?
Teraz karma wróciła do Paliona.
Nie! Spadłem! Dlaczego?
Karma wraca do zielonego ogóra.
Nie na... Idę do ciebie już, idę. Dobra.
Zielony ogór.
To jesteś w... Po co te rę... Co ty zrobiłeś? Ty po co te ręce? Tu nic nie ma w tych rękach. Ła! Nie bij. Proszę mnie nie bić.
Nie położę ci tego.
<laughs>
Teraz muszę znowu drabinek zrobić.
Aaaa! O kurde.
Ale debinu.
No przestań wyzywać. Dobra, sobie tu pomogę. Czemu? Ja nie mogę, spadłem na sam dół.
<laughs>
Jezu, stary, jedno serce mi zostało. Boże.
Dobrze, mam zbroję.
Jesteśmy tak beznadziejni aż.
Musiałeś mi przeszkadzać.
No przecież nie przeszkodziłem ci.
Patrzysz na mnie.
Mama mia. Po co to zbudowane?
No kurcz.
<laughs> Co ty zrobiłeś?
Kurcz. No kurczę!
Aaaa! No znowu spadłeś na sam dół?
Ty mnie właśnie obraziłeś, rzucając.
Dobra, dobra. Czekaj, to mi się uda.
Tobie się uda. Ty nie masz uda.
Nie! Jezus, zginę zaraz. Zakładam zbroję.
Ale nie gin, no bez przesady.
Dobra. Mnie nie dotykaj, stary, bo jestem zarażony. No kurde, naprawdę? To przecież to jest tak prosty parkour, jak możemy tego nie umieć przejść?
Musiałeś, musiałeś mi to zrobić, Palion Team.
No, dawaj, dawaj, dawaj. Nie!
No nie da się!
Na sam dół spadłem! No czemu się tego przejść nie da? Nie wytrzymam, stary, ja zaraz rage'a złapię. Ja, mnie to tak irytuje. Chcę zobaczyć, co jest u góry. No! Ja wiem, co mnie spycha, ta drabina rąbana. Dobra, zjem se. Otwier... <laughs>
No kurczę! Palion! Co to ma być?
Nie wierzę w to.
No na sam...
No kurde! No kurde! Stary, to jest niemożliwe!
Palion.
Aaaa! Stary!
<laughs>
Powali mnie, naprawdę nie umiemy tego przejść? Stary, to noob budował!
Stary.
Albo hacker, no nie wiem w sumie, ale jeżeli noob... Nie, no ja nie wytrzymam, stary, ja jestem beznadziejny. Stary, weź! No, jak tam ci idzie? No kurde!
No nie!
<laughs>
Nie! Ta ostatnia drabinka jest niemożliwa do przejścia. Ktokolwiek to stawiał, musiał być totalnym debilem.
No stary, noob albo hacker. No kurde!
No kurde, ja też.
Dobra, dobra, mam to gdzieś, stary, ja buduję. Ja nie będę przechodził żadnego parkura, hakera żadnego nie ma. Ja sobie wejdę tutaj. Kurde! Nie, ej, dobra, to jest jakaś klątwa. To jest jakaś klątwa, stary.
Ten parkour jest opętany. Jesteś? <laughs> No i gdzie? Ja nie wiem, no ty jesteś chory. Co? Nie! <laughs> Co to? No nie! <laughs> Stary, zrzuć mi jakieś bloki, błagam. Błagam.
Zrzucę ci na sam dół.
No de- no nie, nie! No tojt. Nie, no nie! Jezu! Nie, no nie, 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 nie.
Choć nie dogonisz mnie, ja wierzę, że...
Nie! Zrzuć mi fajerwerki, błagam, błagam. Błagam.
<laughs>
Błagam. Jezu.
Zginiesz.
Czemu ja tak nie zrobiłem od razu? Boże. Czemu ja tak nie zrobiłem od razu? Co to? Czemu mi tego nie przeczytałeś? To są tylko tyle, tylko tabliczki, to. Czemu ty się... Nie, nie, mi jest słabo, dobra.
Choć nie dogonisz mnie, ja wierzę, że...
Jezus, nie wytrzymam. Tu nubek nic nie dało, nie mogłem się wyleczyć zombie. To koniec mój. Zbudowanie tego skina w nocy jest godzina. On to w nocy robił, stary. On w nocy się jakoś zwinął z, tej, z tego więzienia.
No i czemu?
Ty może faktycznie w nocy mu otworzyłem, ale nie wiem.
Znowu przez ciebie, debilu!
No nie wiem, no nie wiem, stary.
Znowu przez ciebie!
Nie przypominam sobie.
Przez ciebie! Przez ciebie!
Ale patrz, no to ojc. Patrz, nubek jest załamany. On myśli, że to jest koniec.
Nie wierzę, że to zrobiłeś.
To nubek jest załamany.
Ja też.
No dobra, ale ty też jesteś załamany? Ja jestem załamany, nubek umiera, stary. Ja nie wiem, czy on... Już nie, nie, nie odzyskamy go, jak on się tak zarazi totalnie.
Choć nie wiem, że...
Co?
Dobre sobie.
No czemu ja cię nie mogę zepchnąć? Dobra, nie, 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 no tak się nie będziemy bawić, nie. Dobra, stary, bo sprawdziliśmy, on zrobił skina, tego skina trzeba odbudować, ja naprawdę nie chcę patrzeć na tego skina, bo mnie to aż od środka mnie to denerwuje, widzowie.
Nie, nie mogę.
Naprawimy tego skina, żeby było tak jak powinno i powiemy Nubkowi, żeby się nie przejmował, ale na początku trzeba go znaleźć.
Przecież to potrwa z godzinę.
Nie no, no z godziny to nie raczej, ale... No, troszkę nam to zajmie. Widzowie, zostawiajcie łapy do góry, subskrybujcie kanał, trzymajcie się. No i widzimy się w następnych odcinkach. Na razie.